Nieplanowana akcja, ale już trzeba to zrobić, bo usunąć korzeń, kurde, bo co jadę tu kosiarką na pole, jak wywożę yy, trawę, to zapierdzielę zawsze w ten korzeń nożem, kuźwa. Później, bo nóż krzywy. No i tu ponacinałem piłą już. Zobaczymy, bo to kurde kawał bydlaka, nie wiadomo czy nie ma gdzieś w dół. Cholera jasna. Przejdzie, przejdzie. No i trzeba coś z tym zrobić, bo tak być nie może. No chodź tu. Stań sobie tu. Tak, będzie coś widać, czy nie będzie widać? Będzie coś tu widać. Teraz jakoś to się... Jakoś to się robiło. Kurde, jak to było? Nawet nie wiem już. Eee, no tak na pewno nie, bo to wyślizgnie się chyba. Kurwa, nie pamiętam jak to było. Hmm. Hmm. Nie, tak to na pewno nie. Ale chyba tak będzie okej. Tak jest teraz, mi się wydaje. No dobra, żeś. Tak? Nie, to jakoś w tą stronę było chyba. Kurde, już nie wiem jak. Jak to było? Jakoś tak. Hmm, nie wiem. Dobra, byle jakoś tam trochę trzymało. No dobra, tu powinno być zahaczone jeszcze. Kuźwa, wieczny problem. Odwieczny problem. Jak to się robi? Psia kreble. Tu ja bym zrobił tak trochę na... Chociaż na luźno nie chciałem za bardzo. A zacisnąć też nie, bo jak mi zaciśnie, to gówno zrobię zaś całkiem. Dobra, zobaczymy tak, pierdzielić. Nie chce mi się tego robić, no ale wypadałoby to usunąć, żeby już kosiarka chociaż przetrwała. No i to tu by musiało być oto zahaczone. No, to by trzymało wtedy. Nie, tak będzie trzymać, naciągnie. Dobra. Teraz tak, dokąd mi to wystarczy tu? Kuźwa, bo to jest linka znowu. I nie wiem, czy teraz ja się pod linkę tu zmieszczę. Może się zmieszczę, jakbym jakoś to tu gdzieś dał. He? Ja, no. Kuźwa. No. No i cholera. Zmieszczę się, czy nie zmieszczę się? Nie wiem, kombinacja jak nie wiem co. He? Będzie czy nie będzie? Dobra, stół trzeba wziąć. Pizdziet. Uwaga, bo jedziemy. I trzeba iść po Wladzia. Zobaczyć. Czy wyrwie to cholerstwo, czy nie? Czy to trzyma tam jeszcze mocno, czy nie trzyma mocno? O, jabłuszko. Jabłka, kurde, nie zdążył dojrzeć, a już spadają zgnite. Tyle jest z tego. Cała jabłonka w ogóle w tym roku nic, kompletnie.
Także... O, w pajęczynę wlazłem. Robota, Władziu. Kurde, w pajęczynach, widoku już znowu jesteś. Okej. I zobaczymy, czy się uda, czy się nie uda. Jak się nie uda, to kiepsko. O Jezu, jak tu ciepło. Uff. Okno otworzymy sobie. O. Dobra. Prąd. Kurde, kluczyka mam. Muszę iść po kluczyk do domu. Gaz jest. Na razie na spokojnie, żeby trawy nie No to tyle z tego na spokojnie wyszło jak na razie. No. To by było na tyle chyba. Dobra, inaczej trzeba to zrobić. Kuźwa. Ech. Aha, ale jak inaczej? Huh. No właśnie. Dobra, muszę wymyśleć coś w jakiś sposób. Druga próba.
No to się zapowiada chyba na grubszą robotę, odkopywanie. Bo to się ni cholery nie chce ruszyć. Tu jest niby przecięty. No on gdzieś pewnie będzie miał w dół jeszcze. Ja pierdykam. Kurde, dobra, muszę to odkopać, no bo co? Hak odpadł, pękło i dupa. Kuźwa. Myślałem, że tego uniknę, tego kopania. No i w końcu. Trzecia próba się udała. Jebaniutki tu miał korzeń. To musiałem go obciąć tutaj, bo tu jeszcze taki jebitny jest. Tu był jeszcze jeden taki. No i to wszystko. I jakoś się udało. Tu bym musiał jeszcze trochę odkopać i to wyciąć, bo za chwilę będzie na wierzchu czasami. To też ładnie się zetnie albo coś, nie wiem. Tutaj to. No, ale robota zrobiona. Miało być szybko, wyszło trochę dłużej, no ale cóż. Filmik miał być dwie trzy minuty, wyrwę i po, i po robocie, a tu proszę. Takie niespodzianki znowu. No ale cóż. Nikt nie mówi, że będzie lekko. Dobra, trzeba zasypać to teraz i tyle.